Cześć, witam Cię w przestrzeni moich kart Tarota. To będzie rozkład pod tytułem, sekundkę, rozkład Tarota pod tytułem Ty wybierasz, czy trwasz w tej relacji, oszukując siebie, czy odważnie ruszasz w nowym kierunku. No to jest jakaś relacja z przeszłości, która bardzo dobrze rokowała. Czyli e, proszę pamiętaj, że jest to rozkład ogólny i może nie rezonować z Tobą. Czyli Ty wybierasz, czy trwasz w tej relacji, oszukując siebie, czy ruszasz odważnie w nowym kierunku. Dwójka mieczy, dwójka kielichów, dwie monety, rycerz kielichów i osiem monet. Czyli tutaj zdarzyła się relacja, bo mamy dwa kielichy. Dwie osoby się spotkały, um, stworzyły jakąś relację, jakieś połączenie miłosne. Bardzo tu <coughs> dużo jest pasji, miłości, przyciągania i wzajemnego wsparcia. Ale ta relacja jest jakaś podwójna. Znaczy, czy była podwójna, jest podwójna. Ma tutaj podwójność i związana jest z decyzją, którą być może ktoś podjął. I mamy tutaj potężne rozdroże, czyli takie przyblokowanie na poziomie serca i umysłu. To znaczy, że serce mówi to, a umysł mówi co innego. I, i tutaj to jest jakby oddziaływuje równoważnie to serce i umysł. I nie można tutaj podjąć decyzji i człowiek tutaj tkwi na tym rozdrożu i nie może ruszyć z miejsca, bo zarówno umysł, jak i serce są równomocne. No serce mówi, no to jest ta twoja właściwa osoba, ale umysł mówi nie, nie, tutaj jest jakoś, jakaś podwójność, ktoś tutaj ma wybór i tutaj jest Coś nie tak. I pokazuje nam się, że bardzo mocno tutaj osoba pracowała nad tym rozdrożem, próbowała się z tego wywikłać, czy z tej, z tej relacji, z tego połączenia, podjąć jakąś decyzję. No ale niestety nie, umysł nie wziął tutaj górę mm, nad sercem i prawdopodobnie ta osoba jest uwikłana wciąż w to połączenie i wciąż ma uczucia. I wciąż tutaj jest, jej serce jest otwarte w stronę tej osoby. Jej oferta, oferta miłosna tej osoby jest ciągle na stole, ciągle aktywna, mimo tutaj świadomości, że coś jest nie tak w tej relacji, że to jest, że to jest to rozdroże, z którego powinniśmy pójść w jakimś kierunku, naj, najlepiej w kierunku umysłu, to co nam umysł podpowiada. Mimo że tutaj dużo wysiłku zostało włożone, żeby się z tego wywikłać, niemniej jednak no, nie udało się tej osobie wywikłać z tego połączenia miłosnego. Trójka buław, trójka kielichów, wieża, dziewięć mieczy, <clears throat> dziewięć monet. Więc osoba tutaj mająca te uczucia, ten rycerz kielichów, e, ciągle czekała na pozytywne rezultaty, miała nadzieję te pozytywne rezultaty dostać, ale niestety tych pozytywnych rezultatów nie dostała, ponieważ tkwiła w trójkowej relacji. Była tą trzecią osobą w relacji i ta relacja dla niej skończyła się po prostu jakimś nagłym tąpnięciem, upadkiem, z, e, zakończeniem tej relacji, zakończeniem tego połączenia. No bardzo tą, to zakończenie tą osobę tutaj zainteresowaną, tą trzecią osobę w relacji bardzo mocno zaskoczyło i wpędziło ją w totalne łzy. I nie ma co tu więcej czekać na pozytywne symptomy, pozytywne jakieś, um, pozytywny dalszy ciąg w tej relacji, ponieważ jest tu zdecydowanie, są co najmniej trzy osoby w relacji, nie ma co tkwić w tym żalu i po prostu trzeba z tego się wycofać, trzeba jakby mm, zostawić ten żal w przeszłości i I przywrócić sobie wolność, odzyskać wolność, odzyskać y, pozytywny, pozytywne miejsce w, w, w swoim życiu dla samego siebie, e, przywrócić sobie tą radość życia, e, poczucie własnej wartości, zobaczyć, w jakiej sytuacji życiowej się jest, że ta sytuacja osobista, życiowa jest bardzo świetna, że można dalej się rozwijać, można dalej samodzielnie pokierować swoim życiem i pójść w kierunku nowych sukcesów. I nie ma co tu tkwić w tej trójkowej relacji, która przynosi tylko łzy. No, zbudowana była na mocnej iluzji. No, i relacje zbudowane na iluzjach kończą się wieżą, kończą się upadkiem, e, rozwaleniem tej relacji do gruzów, totalnym tąpnięciem, totalnym zaskoczeniem, łzami i rozpaczą. Co tu dalej? Siedem mieczy, siedem monet, paź mieczy, sześć mieczy i głupiec. No można tutaj dalej się oszukiwać, można dalej tutaj tkwić w tym, co już rzeczywiście nie ma racji bytu, co się skończyło, <clears throat> co jest iluzją. Można cierpliwie czekać na to, że może dostąpisz zaszczytu i ktoś tutaj cię zauważy jako tą trzecią osobę w relacji. A może czas pójść po rozum do głowy, odsunąć się od tej niedobrej sytuacji życiowej dla siebie, od tej iluzji, odsunąć się i pójść w kierunku czegoś nowego, otworzyć się może na jakąś nową znajomość. No coś po prostu zrobić nowego w swoim życiu, mieć jakby obudzić sobie tą wiarę, że coś nowego, fajnego w tym życiu cię jeszcze czeka, oprócz tej trójkowej relacji, z której absolutnie trzeba się po prostu wycofać, bo ona tylko przyniosła tutaj głębokie rozczarowanie i ubolewanie i żal. Więc nie ma się co tu oszukiwać, nie ma co tu trwać i cierpliwie czekać, bo tu happy endu nie będzie, bo tutaj, tutaj człowiek po prostu przez jakieś nieodważne działanie wpakował się w trudną y, y, sytuację, w problemy. E, I tutaj należy zobaczyć prawdę e, z, z pozycji tu umysłu, ocenić sytuację um, i zdystansować się emocjonalnie. Tutaj należy dokonać intelektualnej oceny swojej sytuacji i czym prędzej wycofać się z tej niekorzystnej sytuacji dla siebie.
Świat, rycerz monet, <clears throat> rydwan, paź monet i rycerz buław. <clears throat> Czyli nie oszukiwać się, nie liczyć na, na jakiś happy end, zobaczyć prawdę, nie sabotować tutaj swoich życiowych wysiłków, zamknąć ten rozdział zdecydowanie, stanąć na swoich czterech <clears throat> nogach, po prostu podjąć konkretne, uziemione decyzje i podjąć nowe, zdecydowane działania, że ruszasz w kompletnie nowym kierunku, że jesteś zdeterminowany opuścić to, tą sytuację, tą niekorzystną emocjonalnie sytuację dla siebie. Ty jesteś tutaj dyrygentem swojego życia, ty kierujesz tym swoim życiem, ty jesteś kierowcą i ty ruszasz, i ty możesz ruszyć. I to będzie taka jakby nowa twoja historia życiowa, nowa podróż życiowa, ale jesteś w stanie tego dokonać, o ile będziesz zdeterminowany opuścić tą sytuację i, i po prostu ruszyć dynamicznie z impetem w kierunku czegoś nowego. Coś, co może być sukcesem dla ciebie, co może być spełnianą, spełnioną relacją. I po prostu zacznij od małych kroków, od czegoś małego, skup się na jakimś małym, konkretnym zadaniu i co zapoczątkuje korzystne zmiany w twoim życiu i również da ci siłę, da ci moc, odwagę do pójścia w nowych kierunkach, do pójścia za swoimi marzeniami, odważnie, dynamicznie, z pasją, kreatywnie. I ta pasja i taka kreatywność w tobie jest, trzeba ją tylko obudzić, ożywić, dać jej prawo jakby głosu i pojawią się w twoim życiu nowe, korzystne zmiany, jak również możesz spotkać kogoś nowego, kto rzeczywiście <clears throat> da ci poczucie szczęścia, spełnienia emocjonalnego. <clears throat> Także ta trójkowa relacja to jest absolutne bezdroże, strata czasu, strata energii, strata twoich emocji, stracony czas na czekanie, na liczenie czegoś, na coś więcej. Tu nie ma. Tu ktoś podjął decyzję, klamka zapadła Re-, ta relacja, to połączenie po prostu się rozwaliło, zburzyło dokładnie do, do gruzów. Było z, z tego zburzenia było bardzo dużo łez i rozczarowania i naprawdę bardzo takich stresujących emocji, nieprzespanych nocy. No ale może było warto, bo warto tutaj przejrzeć na oczy, zobaczyć fakty, zamknąć ten nie, niekorzystny rozdział w swoim życiu, podjąć nowe działania, które po prostu dadzą Ci szansę na dotarcie do jakiegoś pięknego miejsca w Twoim życiu, gdzie poczujesz się spełniony i szczęśliwy. E, jakie tu mamy znaki? Mamy tutaj ryby, e, mamy tutaj pannę, mamy raka, mamy baran, lew, strzelec, mamy również wodnik, bliźnięta, może nawet waga i takie mniej więcej znaki. I jaka tu jest rada od tarota dla tej osoby, która jest tu trzecią osobą w relacji, niestety. Jaka jest rada od tarota dla tej osoby? Ten, y, równowaga, pięć kielichów. <clears throat> No, na pewno nie tkwi w przeszłości, w tym nie tkwi w poczuciu żalu za utraconą relacją. To należy po prostu przyprowadzić się do równowagi, do balansu, e, coś zrozumieć, uzdrowić swoje emocje, e, z-, e, uświadomić sobie, że to kosztowało cię bardzo dużo daremnego wysiłku, e, dużo bolesnych lekcji, ale teraz czas na przywrócenie siebie do równowagi życiowej, e, uzdrowienie emocji i taki też może postawić na kompromis, y, taki sam wobec siebie, że okej, dziękuję za to doświadczenie, to była może bolesna lekcja, może coś tutaj się nauczyłem, zrozumiałem, jestem okej z tym Ale teraz czas na moje uzdrowienie i na nowe, nowe działania i na zrozumienie pewnych lekcji życiowych. I taki jest przekaz na to pytanie, ty wybierasz, czy trwasz w tej relacji, oszukując siebie, czy odważnie ruszasz w nowym kierunku. Dziękuję za oglądanie, pozdrawiam, pa pa.